Labirynt światła to cykl materiałów audiowizualnych łączących wypowiedzi wybitnego polskiego operatora, współtwórcy Polskiej Szkoły Filmowej, profesora Jerzego Wójcika z wybranymi fragmentami filmów. Unikalne nagrania poświęcone zagadnieniom związanym ze sztuką obrazu filmowego i historią polskiego kina powstały w czasie pracy nad książką Labirynt światła, wydaną w dwa tysiące szóstym roku w opracowaniu Seweryna Kuśmierczyka. Mówi operator Jerzy Wójcik.
Zaczyna się od tego, że ja w ogóle nie cierpię piasku i pyłu. Wszystko jak mam zapylone ręce czy coś, to będę mył sto razy dziennie. Nie lubię tego. Nie lubię plaży w ogóle. Na plaży jest za dużo piasku. Lubię z daleka popatrzeć na to wszystko. I potem mi przyszło kręcić film. Ale jak tam pojechałem, to, to okazuje się, że to nie jest piasek, tylko to jest pustynia i to jest w ogóle co innego. I nagle coś się przemieniło we mnie. Jak zobaczyłem, co się dzieje w nocy na nieboskłonie i zobaczyłem, że świat jest naprawdę pełen gwiazd. Wielka obecność jest świadectwem, że właściwie na świecie są same gwiazdy i przestrzeń. My jesteśmy tutaj chwilowo i przypadkowo. Nie bardzo wiadomo, czy jesteśmy naprawdę. To jest wizualnie sprawdzalne. Oczywiście najciężej zrozumieć i przeżyć jest przestrzeń związaną z wszechświatem. Co innego są wszystkie lupy i przyrządy, bo to my wiemy, mamy wiadomości, że to po prostu tak jest. Natomiast najwspanialszą rzeczą jest to, o czym zresztą pisze Exupéry, że to jest przeżycie obecności wszystkiego, co jest po prostu we wszechświecie, że ja jestem w tym, a one są we mnie, że jesteśmy jednością. I to jest możliwe tylko i wyłącznie bez przyrządów. Jeżeli myślimy abstrakcyjnie, nie wykluczam, że, że można być tak w abstrakcji, że można być dzięki tejże abstrakcji bardzo szeroko, ale ja mówię o nas, o skromnych ludziach, którzy doświadczają wielkiej obecności. I teraz trzeba tylko to spojrzeć na pustynię, na to, co jest pustynią, że to jest to samo. I ona okazuje się czystą, wspaniałą. To ta obecność dla mnie była decydująca, bo ona zmieniła mnie.
Nie może być wolą Republice, żeby jego armia obchodziła święte rzeczy, dlatego że ministrem wojny jest kapłan.
I ja postarałem się przede wszystkim na początku zrozumieć i zobaczyć, i to się stało nagle wszystko.
Wielki żołnierz, piątym wojownik, święty minister wojny.
Ten cały gwałtowny świt, który wstaje nad pustynią, to, że słońce jest wyrzucone ogromną mocą, wielką jasność, która się staje nagle w ciągu paru minut.
Armia, której najlepszy żołnierz dostaje mechaniczny korpus.
Ta cała energia, to jakby przyspieszenie wszystkiego, co widzę i nieustanna zmienność w tym wszystkim, co światło formuje, mnie zmieniło zupełnie.
Brać armia trzydzieści tysięcy wojska. Mój ojciec ma już dzisiaj tylko połowę tego. A i na to powinno wystarczyć.
I dla mnie stało się jasne, jak to po prostu trzeba ten film fotografować i robić.
Spoza
To było wszystko jakby praca na tak. Nic nie było dla mnie przeszkodą. Wszystko mi było pomocne. Żar mi był pomocny, kolor piasku, który też sądziłem, że wszystko to, co jest bliższe szarości, jest mi pomocne. Pomocne było pojęcie o niebie, o nieboskłonie, to, co jest nad horyzontem, że nie jest to problem związany z kolorem, czy z lazurem, czy, czy z niebieskością, tylko właśnie z pojęciem jasności, która mi jest bliska, a to jest w świetle kontrowym i już wiem, jak cały film trzeba fotografować.
Zostanie cały czas. Za tobą? Wojsko. Jednakże ta jego część będzie za kapłanami. Otoczeni. Służą za pieniądze. Urzędnicy.
To musi być wielka wypowiedź o tym, jak się to jawi w kontrowym świetle.
Mówię na żołnierze.
I wtedy wszystko staje się jasne. Wszystkie problemy techniczne są tylko rezultatem takiego rozumowania. Reżyser to wszystko znakomicie uchwycił, zinterpretował, przyjął jako własne, również to jest jego, jego własnością i również jego wielką obecnością. Także praca była dla mnie naprawdę wielkim uniwersytetem. Czy można pracować w takiej temperaturze na pustyni? To już nikt nie pracuje. Myśmy pracowali na początku prawie cały czas, a potem dopiero z przerwami. Potem były tylko świty i popołudnia. Ale na początku powiedzieli, że nas to nie interesuje i staraliśmy się to pokonać. Ale to jest niemożliwe, ponieważ nie jest to wszystko normalne. Jeżeli się bierze pudełko od taśmy, kładzie się na piasku i wybija się dwa jajka i mamy jajka smażone. <laughs> I musimy pracować na pustyni, wiedząc, że jedno ziarenko piasku w kamerze potrafi zniweczyć cały wysiłek, który idzie w miliony nie złotych, a w miliony dolarów. A jednak zdobyliśmy się na to, nakręciliśmy i pokonaliśmy rzeczywiście wszystkie trudności, sprostaliśmy bardzo wysokim wymaganiom reżysera, z czego jestem dumny. Mówię, my postanowiliśmy dobrze zgraną ekipę, a było bardzo gorąco i opowiadać o temperaturze, która po prostu e, istnieje, opowiadać w taki sposób, żeby dać wrażenie, że jesteśmy w świecie, który jest rozżarzony i ma, ma inną strukturę. Ta przestrzeń ma inną strukturę, ta barwa jest inna, pojęcie piasek jest czymś innym, światło jest czymś innym i e, kąty padania słońca są po prostu inne, bardziej strome. To wszystko składa się, że jak się spotyka inność taką, e, i nie mówię jeszcze o inności związanej z epoką, to jest to rzecz trudna do pokonania. Wtedy następuje rzecz znowu znakomita, mianowicie mobilizacja całej energii, całej ekipy. Przeżycie tego, czegoś takiego jest znakomite, wspaniałe, bo to jest wielka trudność do pokonania. Ma się konkretnego niejako przeciwnika przed sobą, stawić temu czoła, to jest coś.
I oddać wrażenie czegoś, co istnieje po prostu w takim układzie geograficznym, jest ważne. Dlatego wydaje mi się, że podstawową sprawą była tutaj decyzja produkcji i reżysera, przy moim bardzo sporym udziale, rzeczywiście wielkim udziale, jest to, żeby kręcić to nie w Polsce, tylko tam, gdzie istnieją takie warunki i rozległości, i nasłonecznienie, i kolor piasku, taki, który pozwoli nam opowiedzieć o tym wszystkim, nie, że to jest zabawa dla chłopców, którzy się bawią w Egipcjan, tylko opowiedzieć rzeczywiście w kryteriach estetycznych o tym, o czym chciał opowiadać Prus. I wydaje mi się, że to jest po prostu zasadnicza sprawa. Wszyscy lubiliśmy tę książkę, ceniliśmy ją i sprostać takiemu wyraźnemu wizerunkowi, którą ta książka ma. Nie przekładać tej literatury na obrazy, bo to jest głupota, ale sprostać i wykreować świat. Wykreować można świat wtedy, kiedy się ma elementy do kreacji. Te elementy w tego rodzaju przedsięwzięciu to przede wszystkim jest przestrzeń. Przestrzeń i to, co się znajduje w przestrzeni. Co się wydaje banalne, dlatego że w każdym filmie następuje to zjawisko spotkania czasoprzestrzeni z przedmiotami i ludźmi. Ale tam wiemy o tym, w pustyni ta przestrzeń ma szczególny wymiar. Udało się osiągnąć przede wszystkim to, żeby zrozumieć, że to jest istota sprawy. Za tym był po prostu reżyser, produkcja również tym się bardzo przejęła i uważała, że to jest jedyne rozwiązanie, które daje z kolei wielki komfort, logistyczny komfort, organizacyjny komfort, mianowicie prawdopodobnie wszystko to, co będzie zaplanowane powiedzmy na trzysta dni, będzie nakręcone, ponieważ mamy trzysta ileś tam dni pogody, która jest stabilna.
Z mojej świątobliwości pozwalałeś mi budować dla państwa egipskiego. Przez niego moje usta pokazałeś, że zwiększył się nie tylko skarb, ale i wojsko.
A to jest niesłychanie ważna rzecz. Można mieć wtedy problemy organizacyjne rozgrywać z jedną wiadomą, że pogoda jest.
Widziałem źródła potęgi.
Mieliśmy po prostu znakomity, wielki komfort, główną przeszkodę mieliśmy pokonaną, przeszkodę mentalną, że to musi być w takich przestrzeniach tam zrealizowane.
Czas, kiedy skarb kiedy mieliśmy dużo ludności, kiedy państwo nasze było bogate i taki był Egipt jeszcze czterysta lat temu.
I to przyniosło, to był początkiem dobrego rezultatu tego filmu.
Dziewiętnasta dynastia nie rozpoczęła zwycięskich, szczęśliwych wojen.
Jest to nasza interpretacja reżysera i moja, i nas wszystkich pracujących przy tym filmie, która podlega jednemu prawu, że jedyną naszą nadzieją jest odejmowanie.
Czy mogę pomóc nie Zbyt długo płaci podatki. Cierpi nędzę i
Rozumiem przez to generalny sposób budowania tego obrazu, że albo się dodaje i buduje, tak na przykład jest zbudowana Kleopatra, Zbudowana przez dodawanie perspektyw, bogactwa, planów, świadectwem, że byli dobrzy technicznie, że były dobre materiały, że byli piękni i tak dalej, że dobrze, że mieli świetne wino.
Dla ciebie na litość. Dlaczego nie liczysz faraonów które
I to wszystko takie dodawanie, że ta rzeczywistość była prawdziwa. I odejmowanie, które pozwala dać tylko elementy, w którym dobrze się lokuje nasza wyobraźnia, która buduje za pomocą tych elementów świat własny, że każdy widz ma miejsce dla swojej wyobraźni, jest uszanowany przez to, że daje mu się tylko pole do działania własnej wyobraźni. Tworzy się tylko kulisy i scenę.
Albowiem idziesz do kraju, który łączy z tobą.
Z tego przyznam się, nie jestem zadowolony, dlatego że to powinno być interpretowane jeszcze głębiej. Trzeba pamiętać, że to był okres, w którym negatyw Kodaka miał pewną określoną czułość. To nie były negatywy o takiej doskonałości rejestrowania, szczególnie zmroków i czerni, jaką dzisiaj posiadamy. Rygory były nieco inne, bardzo surowe i jednak te rygory technologiczne narzucone przez Kodaka i laboratorium Nenam mówiły o tym, że nawet cienie powinny być w jakiś sposób czytelne i wyświetlone. Obawiano się wtedy na początku, że to, co nie będzie posiadało właściwej ekspozycji, będzie brudem technologicznym i niewłaściwą czernią, która może mieć, przejąć pewne składowe kolorów i mieć inny charakter niż tylko to, co jest charakterystyczne dla samej czerni.
Faraon wyciągnął rękę na Fenicję,
Gdyby ten film realizować dzisiejszymi środkami, by był on lepszy, głębszy.
Babilonie, Asyryjskie Fenicję będą. Każdy delegat otrzyma dwa kamienie, biały i czarny.
Zachowało się wszystko to, co jest w plenerze. Plener przeeksponowywaliśmy specjalnie, nieomalże dwukrotnie, po to, żeby wysokość całego układu ekspozycyjna była bardzo gęsta, powodująca pewną transparentność i przeźroczystość kopii, mówiąca o tym, co jest pojęciem żaru i istnienie energii słońca, ale cienie powinny być głębsze. Ja o tym mam pełną świadomość i wiem, że dzisiaj ze względów technologicznych nie mogliśmy to, tego osiągnąć, dlatego że w momentach reprodukcji tego filmu, a ten film był reprodukowany w bardzo wielu kopiach, mogły się pojawiać pewne brudy technologiczne w cieniach, mające charakter nasycenia bądź jakiegoś, jakiejś zieleni czy jakiejś niebieskości niezorganizowany, stanowiący estetyczny po prostu brud, który początek jest technologia.
Na trzecie znak
I dlatego musieliśmy inaczej, inaczej ulokować cienie.
Jednak przydać cieniom pewną widzialność. Dzisiaj można by to zdecydowanie zrobić wszystko lepiej. A plener nie. Plener myślę, że był zrealizowany perfekcyjnie, uwzględniając wszystko to, co jest możliwe i należałoby to tak po prostu zrobić. Wnętrza technologicznie dzisiaj mogły być głębsze. Przydałoby to filmowi to, co jest wspaniałe, pewną dynamikę wynikającą z samego skontrastowania czegoś, co jest rozżarzone i czegoś, co jest chłodne przez sam mrok i cień głębszy.
O Ty, który mnożysz godziny, dnie i noce. O Ty,
Wszystkie założenia architektoniczne z Karnakiem włącznie mają swoją logikę i mają swoją czystość. To jest założenie architektoniczne, które jest kompozycją przestrzenną, autentyczną. I powiedzieliśmy sobie, my musimy nie naśladować to wszystko, co widzimy, ale zachować czystość. I zachować, żeby zostawić tylko właściwe informacje, operując naszą techniką, naszym językiem, naszymi środkami. Ale te pojęcia muszą nam towarzyszyć. Jerzy był gorącym zwolennikiem tego. Przełożył to wszystko na kostium, który autorem, trzeba powiedzieć, był Majewski. I te kostiumy są jedynego rodzaju. Takich kostiumów na świecie nie ma. Wiele filmów widziałem, dobrze, interesująco, ale nasze posiadają interpretację tej czystości, tego wizerunku, który znamy z hieroglifów. To było źródłem układu. Głowa zennika razem z hełmem na tle piramidy, ale to nie o głowę chodzi, że w hełmie odbija się niebo. To jest ważne, to jest błękitem, niewidzialny. Sam rysunek rydwanu, najpiękniejszym rydwanem, jaką wytworzyła kinematografia. W swojej czystości, lekkości jest dziełem sztuki. Pozbawiliśmy świata przede wszystkim koloru w momencie zaćmienia i daliśmy mu inną gęstość, to co jest charakterystyczne dla zaćmienia, a mieliśmy kilka lat temu to zaćmienie i powiedziałem, dobrze, w porządku, to zaćmienie jest właściwe. To znaczy, myśmy to zrobili właściwe. To jest, ta światłość posiada inną gęstość i ta gęstość jest tego rodzaju, że jak wiemy, powoduje niepokój w nas wszystkich, we wszystkim, co jest żywe. Staraliśmy się to zrealizować i to, to nam się po prostu udało.